Dzisiaj na kolację będzie pyszne mięsko z pieca typu tandoori własnej produkcji. Właśnie szykujemy się do rozpalenia naszego pieca typu tandoor. Darek musi naszykować sobie drewna. Jakie mamy drewno?
Dąb i olcha.
Dąb i olcha. E, no i około godziny będzie piec się musiał nagrzewać. Także teraz chwila przerwy.
Piec tandoor zrobiony z beczki, w środku wypełniony szamotem. O jego budowie powiem troszeczkę później. Góra jest przykrywana tym dnem, dnem albo górą od beczki odciętym. Uszykowane drzewo do palenia. Buk i, yy, przepraszam, dąb i olcha to była. Dąb i olcha. Kawałek podpałki, żeby się nie męczyć. W beczce na dole wycięty jest otwór, którędy pobiera powietrze do palenia, tak zwany luft. No i co? No rozpala, zaczynamy rozpalanie. Monika, weź przytrzymaj. I do rozpalenia sobie używamy takiej drobnicy sosny, ale tylko do rozpalenia. Później już jest drzewo, które się nadaje typowo do grilla albo do, takie, do, do, do takiego pieca. Tą ilość drzewa, co tu mamy, powinna nam w zupełności wystarczyć. Nawet może być za dużo czasami, ale to już się później okaże w trakcie rozpalania pieca. Na początku ścianki tego pieca, tu w środku, pokryją się tak zwaną sadzą i w momencie, kiedy sadza się wypali, ścianki zrobią się białe. Będziemy wiedzieli, że piec osiągnął właściwą temperaturę, czyli w granicach, no tak powiedzmy, do czterystu stopni.
Dobrze, to się pomalutku niech rozpala. Będziemy stopniowo dodawać drzewa, żeby nie robić zbyt wielkiego dymu.
Dodajmy, że dym jest mniejszy z tego niż nieraz jak się rozpala grilla.
No to też prawda. No oczywiście drzewo musi być suchutkie, nie? Drzewo jest składowane już drugi rok tutaj w sumie w szopce. Także jest bardzo, bardzo suche. Czas, jaki jest potrzebny do rozpalenia tego pieca, do odpowiedniego go nagrzania w zasadzie, no to jest y, jakieś pół godziny powiedzmy teraz w okresie letnim, trochę więcej w okresie zimowym, albo powiedzmy pół jesiennym, późno jesiennym. No wszystko zależy od temperatury otoczenia, tak? Możemy to zrobić też szybciej, ładując od razu powiedzmy całą ilość drzewa, ale też trzeba zwrócić na uwagę na temperaturę zewnętrzną, jaka jest. Jeżeli jest temperatura na minusie, to stop, to piec rozpalamy stopniowo, yy, ponieważ no, mógłby popękać ścianki w środku, cegły mogłyby popękać od zbyt szybko rosnącej temperatury. Dlatego w okresach bardziej właśnie takich, gdzie są niskie temperatury, robimy to stopniowo. A tak teraz latem mógłbym to wszystko od razu wrzucić, powiedzmy, no ale nie chcę robić też zbyt wielkiego oczywiście dymu, nie? No sąsiedzi są różni. A nie chciałbym nikogo tutaj zrazić do siebie. Tu z góry mam jeszcze taką dodatkową pokrywę z mniejszym otworem. Yy, głównie po to, żeby ograniczyć yy, tak jakby ucieczkę temperatury, tak? Żeby temperatura, która powstaje podczas palenia, zostawała bardziej w środku i ogrzewała ścianki pieca, niż szła od razu, od razu w powietrze do góry. W ten sposób troszeczkę hamuję. Mógłbym zrobić otwór jeszcze mniejszy, ale im mniejszy otwór, wtedy robi się też troszeczkę większy dym jakby. Teraz właśnie widać na początkowym etapie rozpalania pieca ścianki. Tak jak mówiłem, pokryją się sadzą i później pokażę Wam, jak będzie piec już gotowy, czyli osiągnie temperaturę właściwą, kiedy będziemy mogli wkładać do, te, do niego mięsko. Dzisiaj będziemy mieli kurczaczka i karkówkę w plastrach.
Tak jak mówiłem, mamy dzisiaj dwa rodzaje mięska. Mamy kurczaczka przyprawionego. Już jest, wczoraj było, to tak samo jest karkóweczka w plastrach. Wszystko jest przyprawione dzień wcześniej, mniej więcej dwanaście godzin wcześniej, trochę więcej nawet może. Jakie przyprawy są tu użyte? No cóż, podstawowe, nie wymyślamy za dużo. Yy, pieprz ziołowy, podstawa, daje, daje nam bardzo bogaty smak. Yy, sól, pieprz zwykły, papryka czerwona, papryka ostra, troszeczkę papryki wędzonej do karkówki akurat. Yy, do kurczaka papryki wędzonej raczej nie używam. Yy, w karkówce jest również czosnek granulowany. Jeżeli chodzi o ilości, no cóż, każdy chyba według, według własnego uznania. Powiem, jak my to mniej więcej robimy, w jakich ilościach. Więc jest to na, na tą ilość karkówki, a jest tutaj taki dobry kilogram. Jest to prawie półtora kilo, półtora kilo, <laughs> no byłoby to zbyt słone. Półtora łyżeczki małej soli, yy, łyżeczka pieprzu ziołowego, pół łyżeczki pieprzu zwykłego, yy, łyżeczka papryki czerwonej, pół łyżeczki papryki ostrej i pół łyżeczki papryki wędzonej. Jeżeli chodzi o kurczaka, bardzo podobne ilości, ponieważ kurczak tutaj waży nam chyba jest koło kilo sześćset ma, więc śmiało można takie same ilości mniej więcej zapodać. Oczywiście przyprawy szykując sypiemy sobie do miseczki, następnie dodajemy troszeczkę oliwy, mieszamy je i później, jak się przegryzą, że tak powiem, smarujemy nimi mięsko. Jeżeli chodzi o karkówkę, karkówkę najpierw, najpierw delikatnie posmarowałem samą oliwką i następnie suchą, wymieszaną już przyprawę dosypałem do tego i wymieszałem dobrze mięso. Oczywiście wmasowując przyprawy. Wszystko będzie na tym ruszcie. Kurczak będzie na dolnej warstwie, a karkówkę damy na górnej. I to wszystko razem wkładamy do pieca. Kurczak będzie mniej więcej w piecu około dobrej godziny, godzinę dziesięć, coś koło tego. Jeszcze będziemy mniej więcej kontro-, kontrolować ten czas, obserwując mięsko, jak się zachowuje. Karkówka będzie na pewno szybciej, ponieważ są to plastry. Co prawda są dosyć grube, ale Na pewno szybciej dojdzie. O, Monika tutaj jeszcze widzę poprawia troszeczkę naszego kurczaczka. Tłuszczyk, który jest oliwka, która spłynęła, żeby go dobrze tutaj nam na smarować tą oliwką, żeby nie tracił na wilgotności. Dodam tylko, że mięsko później z tego pieca będzie bardzo, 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 bardzo soczyste. Będzie aż ociekało wszystkimi sokami, ponieważ temperatura wejściowa w piecu, jaką uzyskamy, czterysta stopni około powiedzmy, może być nawet trochę powyżej, bardzo szybko zamyka mięsko w sobie, to znaczy pory są bardzo szybko zamykane, przez co wszystkie, że tak powiem, soki zawarte w mięsie nie uciekają nam, nie odparowują. Zobaczycie to później jeszcze, jak już mięsko będzie gotowe na filmiku. Jak widać, piec idzie pełną parą. Yy, Jedno pytanie, czy widzicie jakiś dym? No może troszeczkę gdzieś coś widać. Owszem, widać drgające powietrze z powodu wysokiej temperatury nad piecem, ale to wszystko. No tu mamy taki kącik, w sumie, który chcemy zagospodarować właśnie na, na takie, nazwijmy to, imprezy pieczenia mięsa <laughs> i, i różnego innego typu grillowanie. Jakieś zadaszenie trzeba było tutaj zrobić. Ten piec ma być również troszeczkę w innej formie, ma wyglądać później, gdzie on zabudowany, będzie miał też blat z góry, taki zwany roboczy. No będzie to wyglądało trochę inaczej, no ale potrzebujemy do tego trochę czasu. No i trzeba jakieś fundusze na to zbierać też. Bo nic nie jest za darmo oczywiście. No dodam, że sam piec, yy, ale to później powiem, co ile kosztowało, ale tak summa summarum, no wyszedł w granicach pięciuset złotych. Nie jest to tania zabawka, ale gdyby kupić oryginalnego Tandora, yy, możecie sobie kliknąć w wyszukiwarkę piec tandoor, Tandori. No to takie piece, owszem, one bardzo ładnie wyglądają, mogą służyć również za ozdobę na ogrodzie. Yy, no kosztują w granicach chyba najtańsze, takie małe piece kosztują w granicach tysiąc dwieście do tysiąca trzystu złotych, nie? Do tego owszem tam dodają jakieś wyposażenie w formie tak zwanych szpat do mięsa.
Jakiś tam ruszt jest w środku i tak dalej, nie? No ale mówię, to jest cena ponad dwukrotnie większa, no i piec jest dwa razy prawie mniejszy od tego tutaj. Także tam też mniej włożycie, a tutaj za jednym zamachem, tak jak dzisiaj robimy karkówkę i kurczaka, yy, do tego można teraz w trakcie, kiedy już yy, powiedzmy ten największy dym minął, możemy już położyć na górę ruszt. Mamy taki ruszt specjalny jeszcze, który kładziemy na samej górze i można wrzucić sobie kiełbaskę i zrobić sobie taką kiełbaskę z grilla.
pięć minut. Dosłownie pięć minut.
No, Monika tutaj mówi, że ta kiełbaska bardzo szybko się robi, bo ponieważ temperatura, która już jest osiągnięta w piecu, do tego temperatura żaru, który jest tu na dole, a to wszystko idzie w górę, powoduje to, że kiełbaska bardzo szybko się robi. Trzeba ją dosłownie szybciutko przewracać raz po raz, żeby jej nie przypalić czasami. No i zupełnie ma to inny smak, bo jest to na drzewie, na dobrym drzewie, bo jednak olcha lub dąb to są jedne z lepszych drzew do grillowania. No nie wspominając już o drzewach owocowych, które są w sumie chyba najlepsze do tego. No ale tego nie mamy. No oczywiście oglądając nasze filmy, nie zapomnijcie, co zrobić?
Subskrybować.
Tak, subskrybować.
Łapka w górę.
Łapkę w górę. Oczywiście komentarze mile widziane. I te pozytywne i niepozytywne. Te niepozytywne będą troszeczkę może dla nas konstruktywne, żebyśmy mogli to robić lepiej niż robimy na, w tej chwili. No, człowiek uczy się na błędach, nie? No, sprawdzimy teraz, jak, jak, jaką temperaturę mniej więcej nasz piec osiągnął. Czy już jest rozgrzany, czy jeszcze nie. W każdym bądź razie, jeżeli jest rozgrzany, to musimy poczekać, aż wypali się to, co, to, co mamy w piecu. Ja teraz wezmę kamerę na chwilę od Moniki. Uwaga, bo to jest bardzo gorąco. Yy, teraz widać cegły, że już po samą górę prawie, prawie, prawie są wypalone z tej sadzy. Jeszcze w zakamarkach widać, że trochę jest tej sadzy. Musimy poczekać. W środku jeszcze mamy trochę drzewa, to za dużo go dałem z tego, co widzę. No ale cóż, nie zawsze jesteśmy w stanie przewidzieć wszystko. Yy, dodam, że ten piec jest od niedawna, bo robiliśmy go chyba w zeszłym roku na jesień, czy jakoś tak. Było kilka prób, tylko na razie rozpalenia. No i dopiero w tym roku w sumie też się nam nie udało za bardzo. Nie było czasu na to, żeby w nim cokolwiek robić, ale miejmy nadzieję, że to nadrobimy.
Piec, piec się nadal roz, rozgrzewa jeszcze. A ja tak właśnie sobie tutaj patrzę, że tutaj już bardzo ładne są te dynie. Tu już niektóre są do wycinania, bo dynia Hokkaido ma w sumie tak rośnie około kilograma, więc tutaj jest kilka sztuk już takich, które można wykorzystać. I tak myślę, że pewnie niedługo zacznę z nich coś robić. Jakieś, jakąś zupę dyniową obowiązkowo, placuszki dyniowe, e, placuszki dyniowe, do tego jeszcze można zrobić muffinki z dynią. Jest też przepis na sernik dyniowy. Jak zostanie, będzie w nadmiarze, to można też dać, zrobić sobie w słoiki. Ale to wszystko zobaczymy, ile tego będzie do jesieni.
Może jeszcze ja dodam sam od, od siebie coś na temat tych dyń. Jeżeli ktoś z Was ma dobry przepis na taką dyńkę, to bardzo chętnie go poznamy. I być może wykorzystamy go z którymś z filmów. Kilka dni temu wróciliśmy z Chorwacji. Kiedy to było? Środa, nie? Czwartek, no w środę wyjeżdżaliśmy, prawdę mówiąc. No. Także w czwartek, w czwartek dotarliśmy na miejsce nad ranem, o trzeciej rano byliśmy w domu. No i z Chorwacji przyjechało z nami piwko, a piwko oczywiście lubi grill. Więc jakby nie mogło być piwka tutaj z nami. No to sprawdzamy jak nasz piec. No, cegłówki są, ścianki są bielutkie. Można śmiało, bo mamy jeszcze dużo żaru, kurczę. Nie wiem, czy możemy.
Mm.
Musimy poczekać, aż troszeczkę się jeszcze wypali, ponieważ piec ma już bardzo wysoką temperaturę, dlatego ten żar od dołu spaliłby nam mięso. On się praktycznie musi wypalić prawie do zera. Znaczy może niekoniecznie do zera, ale, ale tak prawie, prawie. Żeby już nie było ognia. Następnie na samym dole w tym piecu umieszczamy miskę. Taką mamy zwykłą, brzydką miskę, jak ktoś mówi, złomową. Napełniamy ją, wrzucamy ją tam na dół i napełniamy wodą. Parująca woda zapewnia nam dużo wilgotności, żeby potrawy się za mocno nie przyjarały czasami też. No i nie traciły swoich smaków, walorów. Walorów. <laughs> Jak to się mówi? Swoich...
Walorów smakowych.
O! To chciałem powiedzieć. Co? Dobra, my w tym czasie niech to się jeszcze raz dopala. My teraz wrzucimy mięsko na ruszta. To będzie brudna robota.
Dobra. Karkówka pokrojona na takie grube plastry, dwa do trzech centymetrów. Dodam tutaj, że mięsa tutaj nie musimy przewracać na lewo, prawo, tak jak to robimy na normalnym grillu. Tutaj wystarczy po prostu to wrzucić na ruszt, zamknąć piec z góry i to się samo robi. My w tym czasie możemy sobie dalej piwkować lub pić kawkę. Tu jeszcze kurczaczka, ale kurczaczka to już będę musiał sobie pomóc rękoma, żeby go tam wstawić. O, tak. Można dorzucić jeszcze jakieś mięsko, jak ktoś ma. Dobra, gdzie jest ta woda, co miałem do umycia?
I dodam, że nie kiełbaski, bo się spalą.
Tak, kiełbaski nie, kiełbaski tutaj by się spaliły. Kiełbaski możemy dodać później. Jak już to by nam się usmażyło, powiedzmy, to możemy później sobie dodać jeszcze yy, kiełbaski po upieczeniu tego.
Skrzydełka, ale to już naprawdę na sam koniec.
No, tak jak już piec osiągnie, to by nam się zrobiło i wtedy na przykład możemy wrzucić sobie kiełbaski i zamknąć też w tym piecu. Ponieważ on dosyć długo utrzymuje temperaturę, a tym bardziej teraz w okresie letnim. No to szykujemy piec. W zasadzie już możemy wrzucić mięso do niego. Tak jak powiedziałem przedtem, wkładamy michę. Musimy ją mniej więcej wyrównać, żeby na środku była, żeby nam nie przeszkadzała. Dobra. Jak widzicie, rękawice. Grube rękawice spawalnicze to są ogólnie. Chronią nas przed wysoką temperaturą. Yy, woda, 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 woda. Teraz uwaga, lejąc wodę, trzeba lać wodę do miski, nie na żar. Można zalać śmiało tą miskę do połowy wody. Czekamy chwileczkę, niech ta miska się troszeczkę wygotuje. I za chwileczkę będziemy wkładać to mięsko. Przydałby się do tego długi rękaw.
Tu mi się wyhaczy. No i zamykamy taką to pokrywą, już bez dziury. Zamykamy również na dole wlot powietrza. No i teraz czekamy mniej więcej około godzinki dla kurczaka. Trochę ponad, ponad godzinę w sumie może kurczaczek będzie. A, a karkówkę będziemy sprawdzać wcześniej, gdzieś tak po pół godzince będziemy sprawdzać karkówkę, żeby jej czasami nie spalić.
Karkówkę bym sprawdziła wcześniej.
Minęło dosłownie kilka minut, powiedzmy około dziesięciu, coś koło tego. I jakie zapachy tu już się wydostają z tego pieca. Ta para z tej wody, która tam była w tej misce, łącznie z zapachem tutaj do góry. Hmm. Coś pięknego. To jest zapach mięska, które się grilluje,
Piecze w zasadzie.
w zasadzie piecze. Drzewo użyte do tego grilla pozwala nam na to, żeby zostawić ten żar w środku jeszcze w piecu. Już wypalony praktycznie, ale jeszcze żar był. Gdybyście chcieli robić to na jakimś innym drzewie, nie przystosowanym do grillowania, też możecie. Ale po yy, uzyskaniu odpowiedniej temperatury przez piec, resztę żaru i popiołu musicie wygarnąć do zera praktycznie, żeby mięso na przykład drzewem sosnowym, czyli tą żywicą i tak dalej, spaloną, nie przeszło. Wtedy taki piec yy, będzie miał w sobie tylko tą temperaturę, która jest nam głównie potrzebna do, do pieczenia tego mięsa. No i wtedy wrzucacie mięsko i robicie w bardzo podobny sposób, tylko już bez tego żaru. A żeby mięsko było smaczniejsze, no to trzeba się postarać właśnie o lepsze drzewo, takie typowe do grillowania, czyli olcha, dąb, wszystkie drzewa liściaste, twarde, buk, grab, drzewa owocowe jak najbardziej, jeszcze, jeszcze lepsze niż te, które wymieniłem. Minęły dwadzieścia dwie minuty i otwieram piec i pokażę Wam za chwileczkę, jak on wygląda mięsko po dwudziestu dwóch minutach. Głównie karkówka, która chyba dochodzi trochę szybciej niż ten kurczaczek.
Proszę spojrzeć. Karkówka nie jest przewracana, a z góry jest również ładnie przypieczona. Yy, chyba ją wyciągnę i spróbuję zobaczyć, jak ona wygląda w środku, żeby czasami nie przedobrzyć. Proszę, to jest karkóweczka, która była dołem. Widać, leżała na ruszcie od tej strony. Wygląda tak samo jak z drugiej strony. Proszę. Teraz sprawdzę, jak ona, jak to mięsko może wyglądać. Nie mam noża, poczekajcie chwileczkę. Tak, teraz próbuję widelcem sobie pomóc. Nie, jeszcze, jeszcze nie. Jeszcze mogę wrócić mięsko do środka. Wyciągamy karkóweczkę. Powinna być już dobra.
Zobacz go, co on robi.
O. Trzeba by od razu zobaczyć kurczaka. Myślę, że kurczaczek będzie dobry. Noża nie mamy, nie?
Noża nie widelce tylko.
Proszę, jak cieknie z niego. Widzisz? Soczki zostały w środku wszystkie. Myślę, że kurczaczek będzie.